Siemanencja, drodzy widzowie, z tej strony ja, Felix, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dark Souls 3. I jak widzicie, stwierdziłem, że najpierw pójdziemy sobie drogą kryształowego mędrca właściwie. Czy tutaj coś jest? Czy to robak? Czyli tutaj nic nie ma. Okej, bezcelowa droga. Pewnie można było stąd, nie wiem, skakać na tego czarodzieja. Czyli idziemy tędy. Tak się zastanawiałem, czy tutaj też będą jakieś dwa rozwidlenia, ale nie ma. Idziemy tędy. I co? No i stwierdziłem, że faktycznie to będzie najbardziej odpowiednie. Okej. Odrobiłem sobie już migoczący tytanit, który straciłem na... O, odrobiłem sobie już oba migoczące tytanity, które straciłem na ulepszenie właśnie tego miecza. W sumie spoko. Chociaż w sumie teraz miałbym już 4, ale nie wiem, czy z tego miecza będę jakoś długo korzystać, no przynajmniej na razie. Trudno. Gdzie ja właściwie jestem? Okej, widzę, że tutaj są nasi starzy znajomi. Póki co jeszcze przeciwnicy się nie będą zmieniać. W sumie spoko, w sumie jeszcze tak długo z nimi nie walczyłem. Wiwat dla jaszczurka, a no tak. Ona się nie ruszała, to prawda. Okej, tamten koleś idzie górą. Ale mi jebła. Ale coś mało czaruje. Jak na nią. Muszę przyznać. Teraz obawiam się, że dwóch tych kolesi się na mnie rzuci w tym momencie. Mam nadzieję, że tylko jeden. Ale oni chyba mają pełne teraz te klatki. Hełm Herolda, zbroja Herolda. Okej. Mamy jakąś kolejną zbroję, więc może ewentualnie zamienimy ją. Jeszcze sprawdzę. Sprawdzę, jak stosunek wagi do obrony. <gasps> Zaraz! W sumie oni wcześniej nie mieli tych koszy. Dlatego mi się wydawało, że coś dziwnie wyglądają. Znaczy tych klatek. Klatki miał tylko ten jeden koleś, którego spotkaliśmy w tamtym sekretnym miejscu, a wszyscy inni nosili deski przecież. Okej. No w sumie pewnie to niewiele zmienia, ale jednak jakiś tam fragment może to historię opowiada. W sumie Dark Souls 3, wiecie, opowiada wszystko całym swoim światem.
Nie. Ostrożnie. Szkoda, że te estusy jeszcze tak mało leczą. Ale w sumie nie znaleźliśmy jeszcze żadnego ulepszenia życia. Znaczy właściwie żadnego ulepszenia leczenia estusów. Znaleźliśmy masę różnych fragmentów butelek i tak i tam. Ale tak poza tym to nic wielkiego. Trochę szkoda. Dobra, póki co nie jest specjalnie trudno. Znaczy głupio, już zmarnowałem w sumie aż 3 butelki. Nie powinienem. A! Zbroja Harolda jest cięższa. Wyglądam jak taki hobbit. Wszystko jest cięższe, ale ma trochę lepszą obronę. No trudno, spróbujemy się tym pobawić. No w każdym razie mamy strój Lucatiel. Znowu? Ognisko? Znaczy ja rozumiem, żeby nie chodzić taki kawałek drogi, ale to w sumie po co było ognisko tam zaraz przy czarodzieju? Jak to się nazywa? Aha, już otworzyliśmy nową rzecz, katedrę głębin. Czyli tutaj będzie jeden z tych przeciwników. Bossów, właściwie władców płomieni. Aldrich. O, ten skurwiel wyczaił. Koleś, widzę, lubi rozbijać bloki. I dużo skakać skurwiel lubi też. W sumie zachowuje się trochę jak gracz. Chciałbym móc go trafić. Ej, no kurwa. No gdzie ty żeś to przerzucił tak? Pod jakim kątem? Jebany potwór. Jak ja go kurwa wtedy trafiłem, to nie wiem. Pewnie jego by trzeba było parować.
Bo koleś dużo atakuje i dużo odskakuje. Wow, przebił się przez moją obronę. Aha, bo on uderzał tym mocnym atakiem specjalnym. No. Jaki dziwny zbieg okoliczności, że ja go kurwa nie sięgam za każdym razem. Jak on mnie tu zabije, to jest jakaś masakra. Zmarnowałem na niego 7 estusów już w tym momencie. No, dawaj, jeszcze dwa ciosy. Ty pierdolony szmaciarzu. Tylko 1650 to nie jest specjalnie dużo, chociaż... No nie jest dużo, bo ile ja na niego zmarnowałem czasu. Popioły paladyna? What the fuck? Jest jakiś ważny przedmiot? Jest ważny. Opiekunka kapliczki przygotuje nowe Naprawdę? I ja się nie dawałem jej tego? Opiekunka kapliczki to kto to jest? Czy to jest ta pani, która nas leveluje? Ona w sumie nam nie daje nowych przedmiotów, więc no nie wiem. No jakoś mi się to wydaje podej.
Welcome us.
Nie, ty na pewno nie. Ale zaraz sobie wylewelujemy.
Ah,
Ty? To ty!
gracious. Let this, I only hope these new wares. <laughs> Gracious. Let this, I only hope.
I co ty mi teraz możesz zaoferować? Czy to są jakieś nowe, specjalne rzeczy? Maska wygnańca? Czyli popiół z tamtych kolesi im dałem. Wielki kapelusz mędrca. Podoba mi się ta maska, może nawet ją sobie kupię, ale nie teraz. Ma półksiężycowy topór. Brzmi interesująco. O, jest ten klucz, o którym mówiłem kilka odcinków temu, który sobie kupimy, ponieważ się przyda, jest tani, tak czy siak. Daje moc ognia do broni w prawej ręce i tutaj już więcej chyba na razie nic nie kupimy. Przynajmniej nie ma sensu coś więcej kupować. No ewentualnie właśnie ta maska, bo jest fajna, ale tak poza tym chyba nie.
Ashen One.
Dobrze. To teraz tak, pogadajmy sobie z naszą drogą koleżanką.
Welcome us.
Jeden levelik sobie damy w No wiem, że muszę wybrać jeden atrybut do rozwinięcia spokojnie. Dajmy sobie wytrzymałość czy wigor? Chyba na razie jeszcze wigor damy, tak może do 15 spróbujemy dojść w wigor.
Farewell, Ashen One.
Elo? <laughs> Ona mi mówi bywa, ja nie ja jej tu odkurwiam jakieś leparkerererery. Dobra, wracamy do katedry głębin. Już teraz idziemy tam na górę. Chyba że jeszcze w prawo pójdziemy, bo tam były niby drzewa i takie tam, ale wyglądało, jakbyśmy mogli tam przejść. Wielka kosa dalej mnie intryguje. Chciałbym bawić się tą bronią, ponieważ ona jest fajna. Każdy, kto się gdzieś blokuje czy coś, i tak dostaje. Ponieważ... A w sumie nieważne, tam nic nie ma. Ponieważ kosa jest taka fajna, że ona od tyłu uderza. Że zahacza przeciwnika w plecy. To jest zajebiste. Pewnie nakłada też efekty wykrwawiania, co może się przydać. Co tutaj jest? Czy tutaj nic nie ma, czy ja idę do jakiegoś kolejnego sekretu? Przede mną tarcza. Wróg z tarczą będzie mnie zrzucać? Boję się. Nie! Tarcza z herbem. Czy ja kurwa kupiłem taką samą? To jest pewnie odniesienie do Soulsów jedynki. Kupiłem tarczę za 4000, okazuje się, że tu jest kurwa lepsza. Pod każdym względem. O fuck. Ja pierdzielę, jakbym spadł od razu, to bym zginął. Dzięki Boziu, żeś czuwał nade mną. No dobra, no to... Ty. Wygląda jak jakiś... O fuck. No znowu. O kurwa. Jak pierdolnął. No niedużo mu tu mogłem zrobić, to trzeba przyznać. Jebnął raz, a porządnie. Dobrze, że miałem tylko 1000 dusz, a w sumie to i tak jest tutaj obok. Kurwa, jak walnął. Gdzie ja jestem? Tutaj jest. Spróbuję trafić w głowę, żeby zadać największe obrażenia. On trafił mnie, ja trafiłem jego. Dobra, ho. Stary. O fuck.
Pewnie on nie ma żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o używanie tego, bo najprawdopodobniej koleś nie ma żadnego licznika many czy coś takiego. I to jest chamskie. Bo skoro w sumie przeciwnik korzysta z takich samych taktyk jak my, to powinien też zużywać to samo co my, a nie będzie klikać 10 razy. No i pierdol się, zamroziłem cię właściwie w tym momencie. Dasz mi coś ciekawego? To był dość trudny przeciwnik. Pajęcza tarcza. Dostałem już dwie tarcze w tym momencie. Aha, ty nie jesteś wyjątkowo... Nie absorbujesz 100% obrażeń fizycznych, ani żadnych również też. Dużo tu tych dziwnych roślin. O kurwa. Trochę mocniejszy pies był. A tutaj mamy jakiegoś kusznika z ognistymi bełtami, co mi się bardzo nie podoba. Ja pierdzielę! Powoli, powoli. Kurwa, powoli. Wyskoczył mi tamten pies i tak się trochę nie spodziewałem. O kurde, tu jest ich dużo. Właśnie słyszałem psa. Oni będą do mnie walić jak z karabinu. Ostrożnie. Pewnie najpierw muszę zgarnąć wszystkie psy z okolicy, żeby wszystkie się na mnie sfokusowały po kolei. A później dopiero będę mógł iść dalej do nich. Bo widzę, że jest jeszcze przynajmniej jeden pies. O kurwa. No ja pierdolę. Jebane gnidy. Bez honoru! Dobrze, że uderzenia tych psów nie są jakoś specjalnie mocne i dużo energii mi zostaje po ich uderzeniu jeszcze. Jak zablokuję cios tarczą. O-o. Skończyły ci się psy, gnoju! Dobra. Co mnie tu kuźwa czeka? Jakieś nagrobki. Jakiś czarodziej? Uważaj na pusty. Spróbuj okrążanie. O kurwa!
Co tu się stało i jak ja żyję? Przynajmniej rozumiem, o co chodziło. Koleś się samo spalił. Dokonał samospalenia, to chyba lepsze słowo, ale <laughs> koleś się samo spalił. O nie, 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 ty mi się tu kurwa nie podpalisz. Tak się zastanawiałem, czy jeden z nich zmieni się znowu w tą czarną masę. Ale okazało się, że jednak nie. Dobra, tutaj jest... Tutaj będzie później pewien quest. I nie pytajcie, skąd wiem. Znaczy, no niechcący zajrzałem do internetu, ale... Znaczy, <laughs> nie niechcący zajrzałem do internetu, niechcący w tym filmie był taki spoiler. Skąd ten... Cordis. Nie wierzę, że przede mną jest ognisko, bardziej przede mną jest przeciwnik. Wygnoję. Zwłaszcza, że macie 0 ocen. Dobrze, że był tu fragment butelki Estusa, którego sobie przerobimy. U Andrzej. Okej, tu jest trochę zombie. Nic za nich nie dostaję, czyli bardzo możliwe, że się respią w nieskończoność. Nie zmienia faktu, że są pewnie w chuj irytujący, ale respią się pewnie w nieskończoność. No kusi mnie, żeby przejść przez ten cmentarz. O kurwa, what the fuck? Cóżeś ty, panocku. Jesteście dość dziwnymi zombiakami. Pewnie nie powinienem dać się wam otaczać, bo jak mnie złapiecie, to tyle. Ale szkoda, że nie ma za was żadnego expa, nawet po jeden jakby się za nich dostawało. Kurwa, sporo was tutaj.
Nie wiem, czy to dobre miejsce, żeby iść. I może być kiepsko z powrotem. A może tu jest jakiś nekromanta? Nie wiem, ale widzę coś dziwnego. Ej, dostałem za tamtego duszę. To jest jakiś skrót? No nie, nie było tego skrótu wcześniej. Czy to jest jakieś tajne przejście? Ło, kurwa, właśnie tak mi się wydawało! Jebane gnoje. Czyli niektórzy z nich pewnie mogą się przemienić w tamto. Ten koleś wyszedł z... O właśnie. What the fuck to w ogóle jest? Ej, oni mi chyba dają jednak po te 22 dusze, tylko ja nie wiem, czy to tylko ci. Oni też mi dają 22 dusze. Właśnie wskoczyło mi jakieś wykrwawianie. <gasps> Oni coś na mnie nakładają. Czy ja się mogę z tego jakoś wyleczyć? Nie wiem, ale kończą mi się estusy. Miałem nadzieję, że to może uleczy wykrwawienie, ale nie uleczyło. Bo właśnie cały czas mam ten krwotok. Dobra, już spada. Widzę znowu pole strzału.
Cieszę się, że pan nie nakłada tych robaków. Jestem panu niezmiernie wdzięczny. Albo pani, w sumie nie wiem. Pierdol się w każdym razie. Chyba jeden z nich się właśnie przemienił. Albo po prostu się zżygał. Odłamek tytanitu. To wyglądało na jakąś zasadzkę. Że ten tytanit podniosę i zaraz kurwa mi wyskoczy jakiś gówniarz. Czy chodziło im o dupę, że ten koleś jest wypięty? Ale widzę, że faktycznie znalazłem jakiś skrót. Tylko pytanie, gdzie on kurwa prowadzi. Sprawdzę, bo potrzebuję estusów. Mam nadzieję, że nie nawiedzi mnie żaden przeciwnik. No kurwa, chyba sobie żartujesz. Zaraz zginę w bolesnych mękach, jeżeli tutaj nie ma pierdolonego ogniska. Jest! A ja im nie ufałem. Szybko! Szybko! Siadaj! Siadaj! Jezus! Ja pierdolę! I faktycznie było tu ognisko. Kurwa, muszę więcej wiary w nich pokładać. Kolczasty bicz. Jebać wszystkie stołki. Okej, mamy dwa różne wyjścia. Z tej strony nie mogę otworzyć. Pytanie, czy mogę tamto. Jeśli nie, to wychodzi na to, że będę musiał tamtędy iść. Tylko tak. Wymagana pochodnia. Czyli czy muszę ich podpalać? Najprawdopodobniej. Dobra, to skoro mamy tutaj ognisko, to w tym momencie możemy w sumie sobie zakończyć.
No, w tym momencie sobie zakończymy i w następnym najprawdopodobniej pójdziemy mordować tamtych robakoplujnych skurwieli. Mam nadzieję, że wam się podobało. Troszkę odkryliśmy. Trochę się męczyłem, co prawda, na początku z tym skrytobójcą na początku, ale ogólnie daliśmy radę. Więc mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam was na następne odcinki. Na razie. Nie. Moment. Nie na razie. Wyskoczyło mi, że ktoś mnie atakuje. Momencik. Idealny moment sobie skurwiel wybrał. No, ciekawe. Chyba nie ma go. Wydawało mi się, że wyskoczyło, atakuje cię. Mogę się teleportować stąd? No może to będzie dobry wyznacznik tego. Nie mogę, czyli ten koleś naprawdę gdzieś tu siedzi. Zaraz, jak ja tu wskoczyłem? Ja wskoczyłem jakoś... Aha, tędy. Cieszę się, że zginąłeś. Gdzie jest ten skurwiel? No gdzie ta kurwa? A on tu w ogóle jest? Pewnie poszedł tam na te trupy. Mhm. Jaki kutas, on tam będzie czekać cały czas. W sumie wybrał sobie chyba... A, jesteś. Dobra. Fioletowy. Ciekawe, do jakiego konwenantu należysz. Będziesz mnie parować, nie? Ale widzę, że kod... Kopiący kurhany, aha, okej. Widzę, że kod sieciowy dalej działa jak działa. No właśnie, tak myślałem.
On chyba z kataną jest tą z początku. Bo zbroję ma najmity, to widzę. On może się leczyć? Co to za bullshit? Ja myślałem, że tylko gracz może się leczyć. A napadający nie ma takiej możliwości. No kurwa, chyba sobie żartujesz. To on mnie teraz na pewno rozpierdoli. A, no fajnie. Z jakiej pizdy wrogowie mogą się leczyć, co? Byłem stuprocentowo pewien, że nie mogą. Jak mnie napada chuj, to niech mnie bije. Głąb jebany. No, trochę mi popsuł moje piękne, kurwa, dokonania w tym odcinku, tak czy siak. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trochę przedłużyło się, no ale... Hej, to nie moja wina, tylko losowości tej gry. Do usłyszenia w następnych odcinkach, na razie.